Dzień dobry. Pytanie za 100 punktów. Co trzeba zrobić, kiedy skończy się słońce? Taram! Przebrać się za słońce. Witajcie, moi mili. U mnie mała zmiana projektu. Dotarłam właśnie na zdjęcia do przyjaciółek dzisiaj. Jest wyzwanie ten dzień, dlatego że jest mnóstwo deszczu i ekipa nagrywa tylko sceny w tak zwanych oknach pogodowych, więc jak przestanie padać, to nagrywają, jak zacznie, to z powrotem się chowają, więc ja przyjechałam trochę później na plan i <clears throat> zostanę sobie tutaj dzisiaj do 20. No jestem troszkę zmęczona, bo w nocy skończyliśmy wczorajszy projekt, ale co wam mam powiedzieć, no kocham tę robotę, więc pełna regeneracja na szybko, jak to mówią, dupę w troki, do wanny ze solą, maseczka na twarz, no i jakoś trzeba się prezentować przed tą kamerą, bo uwielbiam to robić i uwielbiam was. Dobrego dnia.
Mój beznadziejny jest.
Czy to było świetnie zagrane?
Znakomicie. Przecież widziałeś, bez uwag.
Bez uwag. Sama byłam zadziwiona. Mówię, jak to tak?
Ja kupiłam to mojej... Ona miała dosyć swoich
Albo ty jesteś zmęczona, albo po prostu dziewczyny były genialne.
Nie jestem, ja nigdy nie jestem zmęczony.
Wiem. Wiem, ty jesteś pilny uczeń, ja jestem taka sama, więc ja cię czuję, chłopak.
Ja nigdy nie jestem zmęczony, ja dopiero wracam.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.